Witam serdecznie wszystkich słuchaczy po raz kolejny. Dzisiejsze spotkanie chciałabym poświęcić wyjaśnieniu bardzo powszechnie używanego wskaźnika w ekonomii. Tym wskaźnikiem jest wskaźnik, z którym na pewno Państwo spotkaliście się. To jest wskaźnik PKB. Co to jest za skrót? To jest produkt krajowy brutto. Co ten wskaźnik oznacza? Dlaczego nasi ekonomiści i nasi politycy stale walczą o to, żeby PKB rosło, prawda? Wzrost PKB to jest naczelne zadanie polityków, ekonomistów i wszyscy tylko myślą o tym, żeby PKB rosło. Otóż PKB, czyli produkt krajowy brutto, to jest wartość całej naszej produkcji finalnej, czyli takiej produkcji, która jest gotowa do sprzedaży. Otóż jeśli zapas naszych produktów na początek roku byłby X i zapas naszych produktów na koniec roku byłby taki sam, też X, to znaczy, że cała wartość produkcji została sprzedana. Została sprzedana. I tak mniej więcej powszechnie się uważa, że PKB to nie tylko jest wartość produktu krajowego brutto, ale jest to jak gdyby także wartość produktu sprzedanego. To jest wszystko to, co nasza gospodarka narodowa zdołała w ciągu roku upłynnić. I teraz chciałabym, żebyśmy się zatrzymali chwileczkę nad tymi pojęciami. Otóż nasz wskaźnik PKB wynosi mniej więcej 1 bilion 525 miliardów złotych. Taka jest wartość naszej produkcji i taka jest wartość w przybliżeniu sprzedaży produktów. Jeśli taka jest wartość sprzedaży, to rozumiemy, że te produkty zostają przez kogoś kupione. Jeżeli są przez kogoś kupione, to muszą być źródła, jakieś źródła tych zakupów. Otóż źródłami tych zakupów jest przede wszystkim dochód, prawda? Dochód. Dochód, który mają osoby fizyczne, ale także i osoby prawne, bo one także nabywają ten produkt. Jeżeli dochód, roczny dochód naszych obywateli Wynosi około 900 miliardów złotych, to powstaje pytanie, w jaki sposób, jeśli otrzymaliśmy 900 miliardów, w jaki sposób mogliśmy w tym samym czasie nabyć towar o wartości 1 biliona 525 miliardów złotych. Prawda? Wydaje się, że tutaj jest jakaś nieprawidłowość. Oczywiście, tu jest nieprawidłowość, bo z całą pewnością, żeby nabyć produkty o tej wartości, musieliśmy swoje dochody w jakiś sposób uzupełnić. Czym te dochody uzupełniliśmy? Otóż uzupełniliśmy je kredytem. Kredytem. Więc teraz już wiemy, że pomiędzy naszymi dochodami, a pomiędzy naszymi zakupami jest luka. Jest luka. Tę lukę mówimy w nowej ekonomii, jak gdyby obecnie, tę lukę pomiędzy produkcją sprzedaną a dochodem nazywamy luką nabywczą. Nabywczą. Jest to po prostu brak dochodów na to, żeby nabyć to, co zostało wytworzone. Teraz odejdę na chwilę od luki nabywczej i chodzi mi konkretnie o to, dlaczego wszyscy ekonomiści i politycy tak walczą o wzrost PKB. Wzrost PKB. Dlaczego to jest takie ważne? Otóż rozumowanie naszych naukowców i naszych polityków jest takie, że jeśli rośnie PKB, to znaczy, że rośnie zatrudnienie. Zatrudnienie, prawda? Bo rośnie produkcja. Jeśli rośnie zatrudnienie, to rosną wynagrodzenia. Wynagrodzenia, prawda? I oczywiście maleje bezrobocie. Bezrobocie maleje. Maleje. Zatem wynagrodzenia rosną, PKB rośnie, zatrudnienie rośnie, wynagrodzenia rosną, bezrobocie maleje. No i w związku z tym wszyscy jak gdyby powinniśmy się czuć lepiej, bo mamy większe wynagrodzenia, jest większa oferta rynkowa i dlatego ten wzrost PKB jest stawiany jako naczelne, naczelne zadanie. Musimy jednak się zastanowić, czy rzeczywiście PKB daje nam poczucie lepszego, wyższego standardu życiowego, lepszej sytuacji życiowej. Otóż w jaki sposób to PKB rośnie i dlaczego rośnie? Otóż ta produkcja często bywa produkcją Nakierowaną na przede wszystkim każdy, kto produkuje, chce to sprzedać. Skoro sprzedaje, to stosuje różne chwyty reklamowe, prawda? Reklama. Ta reklama powoduje generowanie potrzeb. Naprawdę są rzeczy, których wcale nie potrzebujemy, ale nasłuchamy się tej reklamy, nasłuchamy i dochodzimy do wniosku, że ta rzecz rzeczywiście by się nam przydała. Często gęsto kupujemy ją i ona jest nawet nierozpakowana u nas w domu. W każdym razie reklama działa na nas, na naszą podświadomość i my staramy się w związku z tym kupić te rzeczy nawet niepotrzebne. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, żeby wzmóc sprzedaż, bo oczywiście wzrost produkcji powoduje wzrost sprzedaży, żeby sprzedaż rosła, jaki jeszcze stosuje się wybieg? Otóż producent stara się, żeby jego produkt był krótkotrwały. Krótkotrwały. I co robi? Wprowadza tak zwane planowe starzenie się produktów. Planowe. Na pewno spotkaliście się Państwo z tym. Powiedzmy w pralce, co się najczęściej psuje. Jakaś rzecz, której naprawa jest na tyle kosztowna, że kupujemy nową pralkę. Więc to planowe starzenie produktów jest wymagane przez właściciela fabryki i on zmusza swoich konstruktorów do zastosowania takiego materiału w jakimś nieważnym urządzeniu, w jakimś niewielkim urządzeniu, ale które powoduje nieprzydatność całego naszego produktu, zmusza ich do tego, żeby zastosować właśnie taki wybieg. No wszyscy znamy aferę żarówkową, prawda, która polega na tym, że tak się produkuje te żarówki, żeby one nie świeciły tak, jak było planowane tam 20 tysięcy godzin, tylko 2000 godzin. Dzięki temu kupujemy tych żarówek więcej. I ten wybieg stosuje się we wszystkich tych przypadkach. Czyli my wzrost PKB powoduje nie tylko powstawanie nowych potrzeb, być może zupełnie wywołuje w nas, że tak powiem, pewne potrzeby, ale równocześnie powoduje psucie jak gdyby tych towarów. I teraz popatrzmy. Pokazałam na poprzedniej stronie, że te nasze wynagrodzenia, czyli nasze dochody, one nie nadążają za wzrostem PKB. To znaczy PKB rośnie, wynagrodzenie rośnie, ale procentowo rośnie w taki sam sposób. Zakładajmy, że procentowo rośnie w takim samym stopniu, ale nie kwotowo, bo jeśli PKB urosło o 20%, to wynagrodzenie rosnąc o 20% w dalszym ciągu nie nadąża za naszymi możliwościami kupna. Czyli wzrost PKB powoduje, że luka nabywcza Się pogłębia. Ona się pogłębia dlatego, że zawsze PKB rośnie szybciej, nawet jeśli procentowo rośnie jednakowo, ale wartościowo rośnie szybciej niż nasze dochody. Luka nabywcza się zwiększa. Ta luka nabywcza jest uzupełniana przez kogo? Przez banki. Czyli bank udziela nam kredytu i my w przyszłym okresie z naszego wynagrodzenia będziemy nie tylko kupować produkty nowe, PKB, prawda, wyprodukowane, ale także będziemy musieli z tego naszego wynagrodzenia spłacać kredyt. Kredyt plus odsetki. Odsetki od tego kredytu. Czyli nasze wynagrodzenie będzie uszczuplone, to przyszłe, wyższe wynagrodzenie będzie uszczuplone jeszcze o spłatę kredytu i o odsetki. Co się stanie? Otóż luka nabywcza rośnie. Luka nabywcza rośnie. Cały czas rośnie. Wzrost PKB, proszę Państwa, chciałam pokazać w tej chwili, że wzrost PKB powoduje, bezpośrednio powoduje nasze większe zadłużenie, a więc nasz większy dyskomfort. W sytuacji bowiem, kiedy tracimy pracę i kiedy nasza zdolność kredytowa spada, jesteśmy w sytuacji bardzo trudnej. I do takiej sytuacji właśnie doprowadza nas jaka polityka? Polityka wzrostu PKB. Otóż, co jest zadaniem ekonomii? Czy cel postawiony przed ekonomią, przed gospodarką narodową, ten cel, którym jest wzrost PKB, czy ten cel jest celem właściwym? Otóż na pewno nie. Celem właściwym nie jest wzrost PKB. Celem właściwym gospodarowania jest poprawa naszego poczucia dobrostanu, czyli naszego poczucia bezpieczeństwa ekonomicznego, naszego poczucia bezpieczeństwa socjalnego. Otóż wzrost PKB na siłę, żeby wzrastało PKB, taka polityka takiego wzrostu PKB powoduje tylko jedno, że nie tylko kupujemy rzeczy niepotrzebne, nie tylko powodujemy, że są one używane przez nas krócej, to na dodatek zadłużamy się i nasze poczucie bezpieczeństwa maleje. Oprócz wskaźnika PKB W statystyce stosowany jest także wskaźnik PKN, produkt krajowy netto. Otóż chcę wyjaśnić, że pomiędzy produktem krajowym brutto, produkt krajowy brutto minus produkt krajowy netto, z czym się różnią te dwa wskaźniki? Otóż one różnią się amortyzacją. Amortyzacja. I dlatego to, co kupujemy, musi być droższe od tego, ile zarabiamy. I to jest ta różnica, to jest właśnie ta kwota amortyzacji. Pamiętacie Państwo, że jeden z wykładów poświęciłam wyjaśnieniu amortyzacji. Amortyzacja to są środki, które sprzedający produkty powinien odkładać po to, żeby z powrotem odbudować własny park maszynowy, prawda? Więc amortyzacja to są pieniądze, które my płacimy w cenie produktu po to, żeby właściciel tej fabryki mógł te środki odłożyć na amortyzację. Czy on je odkłada, czy nie, to jest dalsza sprawa, prawda? Chodzi tylko o to, że ta amortyzacja powoduje, ona sama w sobie zawiera ten element, który powoduje powstanie luki nabywczej, czyli tego, że dochody nie są wystarczające na to, żeby nabyć wszystko, co jest oferowane przez rynek. Mam nadzieję, że przybliżyłam Państwu troszkę pojęcie produktu krajowego brutto i teraz w związku z tym pozwolę sobie wrócić do luki nabywczej. Otóż z czym wiąże się luka nabywcza? Ona nie tylko wiąże się z tym, że my się zadłużamy i ta luka musi się powiększać nie tylko z powodu wzrostu PKB, ale z powodu uszczuplania naszych dochodów o spłatę kredytów na rzeczy nabyte poprzednio. To jest chyba zupełnie zrozumiałe. Więc ta luka się pogłębia. Gdybyśmy chcieli wiedzieć, jak duża jest ta luka, to mogę powiedzieć, że aktualnie Polacy zadłużeni są na kwotę 900 miliardów złotych. Co to znaczy? To znaczy, że towarów na rynku było o 900 miliardów, zawartość 900 miliardów złotych więcej niż było nas stać na nabycie tych rzeczy, prawda? Więc te 900 miliardów to jest to ogromne zadłużenie Polaków, to ogromne zadłużenie Polaków.
Musi być w jakiś sposób spłacane, a tutaj udowodniłam Państwu, że poprzez politykę wzrostu PKB to zadłużenie może się tylko pogłębiać. Tylko pogłębiać. I proszę zwrócić uwagę, te 900 miliardów, od tych 900 miliardów my płacimy cały czas odsetki. Odsetki, prawda? Bo przecież kredyt nie jest dawany za darmo. Kto otrzymuje te odsetki? Kto otrzymuje, gdzie te odsetki są? Proszę pamiętać, że odsetki od naszych pożyczek są odprowadzane za granicę, czyli to są pieniądze, które trwale wypływają z naszego budżetu, z naszych kieszeni. Czy jest jakiś sposób na to, żeby zlikwidować tę dramatyczną sytuację? Bo takie zadłużenie, proszę pamiętać, że my oprócz zadłużeń indywidualnych w Polsce istnieją jeszcze dwa inne zadłużenia, prawda? Istnieje jeszcze kredyt kupiecki, o którym mówiłam już poprzednio, kupiecki. To są odroczone terminy płatności, które stosują pomiędzy sobą przedsiębiorcy, czyli udzielają sobie kredytu, bo dają towar, a pieniędzy jeszcze nie otrzymują. No i jest jeszcze nasze zadłużenie, czyli dług publiczny. Dług publiczny, który, jak obserwujemy to na zegarze profesora Balcerowicza, on cały czas rośnie. Więc proszę zobaczyć, jak bardzo Polska jest zadłużona. Jeśli chodzi o kredyt kupiecki, o jego wartość, to my nawet jej nie znamy, nawet w przybliżeniu, ponieważ nie ma narzędzi statystycznych, które mogłyby nam pomóc w określeniu tego kredytu. Dług publiczny, który, jak Państwo wiecie, dzieli się na dwie części, na dług wewnętrzny i dług zewnętrzny, czyli zagraniczny, zewnętrzny, więc ten dług publiczny także rośnie. Oczywiście to, że dług rośnie zagraniczny, to o tym nie będziemy mówić na razie, ale że rośnie dług wewnętrzny, to to powinno nas bardzo niepokoić. Dlaczego bowiem państwo zadłuża się samo u siebie? Bo cóż to jest dług publiczny? To jest nic innego jak zadłużanie się rządu w jednostkach także temu rządowi. Główna część długu publicznego to są obligacje, które posiada obecnie kto?
Fundusze emerytalne, głównie fundusze emerytalne, bo fundusze emerytalne, ściągając od nas pieniądze, pożyczają je równocześnie rządowi, pożyczają je oczywiście na procent i stąd dług wewnętrzny, dług publiczny rośnie. W następnym wykładzie będę chciała Państwu udowodnić, że istnieje nie tylko teoretyczna, ale praktyczna, realna możliwość umorzenia długów. Co to jest umorzenie długów? To jest darowanie długów. Darowanie długów. Wszelkich długów. Darowanie długów jest możliwe, realne i nie zaburza gospodarki. To chcę powiedzieć, że darowanie długów nie zaburza gospodarki. Dlatego jednym z haseł, które głosi w tej chwili Fundacja Jesteśmy Zmianą, jest uświadomienie wszystkim obywatelom, całej społeczności, że istnieje możliwość abolicji kredytowej. Abolicja kredytowa w obecnej sytuacji, uważam, jest koniecznością. Dlaczego? Dlatego, że w tej chwili szara strefa rozwija się już bardzo silnie. Rozwijać się musi. Dlaczego? Dlatego, że szara strefa to jest rodzaj samoobrony społeczeństwa przed nadmiernymi obciążeniami finansowymi. I to by było na tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo za wysłuchanie.